Witajcie na kanale gabirabi i dzisiaj nagrywamy w Brawl Stars, ale zanim zaczniemy, chciałam wam jeszcze powiedzieć, z kim jestem. Jestem z Ewą i z Erykiem.
Hejo.
Elo.
I zanim zaczniemy już dalej grać w Brawl Stars, musicie zostawić suba i lajka. Suba najlepiej z dzwonem, żeby nie przegapić kolejnych filmów. To my lecimy. Wybieram sobie może nie Edgara, a Maxa. Wybieram sobie Maxa. I mapkę może starcie w parze. Lubię tą mapę, więc zaczynamy.
Ja też.
Dobra.
Na początku będzie grała Gabrysia, później ja, a później Eryk.
Tak, mamy właśnie taki układ. Pierwsza ja gram, a później Ewa, a później Eryk, więc zaczynamy. Pierwsza rundka moja. Po tej rundzie Eryk chciał wam powiedzieć, żebyście go dodali. Pokażę wam po tej rundzie jego konto, ja go mam do znajomych. On by chciał, żebyście go dodali. O kurde, mam mało internetu. A nie, mam. No pewnie zaraz mi się znowu załaduje.
Ogólnie mam kita, jeśli ktoś będzie chciał ze mną grać, to może jutro.
No, Eryk też ma właśnie swój kanał na YouTubie.
Ale wczoraj miałem spotkanie, ale więcej hejterów. Ale chociaż jedna koleżanka była normalna.
On nazywa się na YouTubie właśnie Brawl Stars, Brawl Stars Zadymiarze.
Ale ciężko mnie znaleźć.
No tak, ciężko go znaleźć, bo wyświetla się albo piosenka, albo jacyś youtuberzy, co grają właśnie w Brawl Stars,
Albo twórca gry.
albo twórca gry.
Chin Brawl Stars. Muszę zmienić imię. Albo zrobić takie same, co miałem.
Tak, on wcześniej się nazywał Hater Ercia.
Czyli... A najpierw to wymyśliłem Erykos.
Erykos też był fajny. Dobra, teraz gra Ewa.
Erykos był chyba najlepszy.
Wybierz sobie zadymiarza i mapę.
Dobra. Dobra, może tą zostawię mapę. Wybiorę sobie zadymiarza.
No, patrz, patrz.
Albo nie, nie tego, nie tego, nie tego. Wezmę ją.
Dobra, i już Ewa wybrała, to chciałam wam jeszcze pokazać, bo wam obiecałam po tej rundzie konto Erika, Szepen się nazywa. Zobaczcie.
Mój wujek wymyślił to imię.
No tak, jego wujek wymyślił. A on mu się spodobał. Szepen, on ma taki profil, nazywa się Szepen, żeby go dodać. Nazywa się Time Szepen i Tame Szepen, sorka.
Tame.
No i zadymiarze ma takich, ma Kita, ma Oli, jego. No dobra, to ja wam jeszcze pokażę moich zadymiarzy i macie, proszę, napiszcie w komentarzach, jaki zadymiarz mam grać w następnym odcinku. Dobra, mam takich, o takich i takich. Legendy mam 3, No, mało mam mitycznych.
A ja mam jedną legendę.
To Ewa gra już. Ewa, daję telefon tobie, proszę, mianuję cię.
Dobra. Dzięki. Teraz zaczynamy grę.
I po tej rundzie będzie grał Eryk, czyli Szepen.
I tak w kółko będzie Gabi, ja, Eryk, Gabi, ja, Eryk.
Tak, dokładnie.
Dobra, zaczynamy. Mamy Bula razem w mojej drużynie, jakby, tak. Dobra, rozbijam skrzynię. Możliwe, że mogę wygrać z tym Bulem. O nie.
Musisz też uciekać. Ja mam taką taktykę, że całą rundę stoję w krzakach i tam nikt mnie nie patrzy, a jak jest wielkie starcie, to dopiero wychodzę.
Ja też.
Najlepiej to być Shelly. Najlepiej to być Shelly i być, albo Bulem, być w krzakach, ktoś idzie, ty masz naładowanego ulta i pum, i po nim.
No, na ulta musisz sobie zarobić.
Ja zawsze tak lubię. No, zawsze tak robię.
Zaraz zabije mnie.
Kit ma fajnego ulta strasznie. On zabija go nim prawie na hita.
No, wiesz, jak go robi?
No prawie, że
To jeśli na niego skoczysz, to potem trzeba atakiem go drapać, żeby
zabił mnie.
Dobra.
szybciej go zabić.
Przegrał.
Ewa niestety ma piąte miejsce, to teraz mianuję telefon Erikowi. Wybierz sobie postać skina i wybierz sobie oczywiście mapę. Proszę.
No dobra, to ja wezmę sobie zadymę, moja ulubiona.
A moja nie. Ja jej nie lubię.
Ja nawet tak lubię.
Szkoda, że nie masz kita.
No niestety.
Kieła masz? A szkoda, że nie masz.
Dostałam go w Stardropie tak samo, patrz.
A szkoda, że nie masz tego. Czekaj.
Patrzcie widzowie, dostałam w Stardropie Cordeliusa i dostałam w Stardropie jeszcze tego.
A szkoda, że nie masz tego do kieła.
Nie mam niestety. Mogłam go kupić, ale nie kupiłam.
On jest fajny.
Więc...
Franka też lubię, ale jak 13 ranga, to będzie ciężko.
A ja nie.
Na serio?
No. No serio.
5. ranga.
No.
Dobra, niech będzie, chociaż będzie łatwo. Gramy.
Niestety nie mam zbyt dużo skórek do 8 bita, mam tylko jedną. No po prostu niezbyt często gram 8 bitem.
Ja też mam jedną.
No.
A ja mam 16 rangę na ośmiu bicie.
O, to super.
Ośmiobit. W ogóle jest no całkiem dobry. Dużo postaci w Brawl Stars zadymiarzy to naprawdę mają dużo tego bardzo dobrego.
Do 8 bita mają, dają te.
Damage'a.
Mało dają skórek do 8 bita. Bardzo mało.
Kurde, internet mi się jeszcze nie załadował, ale już jest go coraz więcej.
No i wygraliśmy.
Niektórzy nowi zadymiarze mają tylko jedną albo w ogóle zero
Wow, super. Widocznie chyba jest twoja ulubiona.
Ja lubię grać ośmiobitowcem i postaciami, którzy mają małą rangę, bo wtedy mogę normalnie sobie grać i zdobywać.
skórek.
Dobra, teraz jest moja kolej. W końcu, bo już się nie mogłam doczekać. Piszcie też w komentarzu, no pamiętacie naszą umowę, proszę napiszcie w komentarzu, no kogo mam wybrać w następnym odcinku. Może wybiorę Otisa, mam słabą rangę. I w ogóle no inne takie rzeczy. Chyba wybiorę Otisa, ma super ulta, że wtedy ktoś prawie, że nie może się ruszać i wtedy mogę go spokojnie zabić.
Ja nie mam Otisa.
A ja dostałam też w Stardropie. Może wezmę rankingowy, no i po prostu wybiorę Otisa. O kurde, nienawidzę tej mapy.
Ja też.
Dobra, to wezmę Edgara.
Jedynie co ja lubię, to ja lubię grać.
Co, nie mogę?
Nie możesz, bo nie masz go na 9.
Dlaczego? Lipa. To Cordeliusa.
Ja bym wybrała Bibi.
A ten niech bierze Bibi.
Bibi.
Ja mam Bibi, ale nie chcę jej. O Jezu, wziął El Primo na serią, ale też jest git.
Nie, El Primo jest dobry. Ja przez niego wygrałem 3 razy z rzędu.
Super, ja raz wygram 5... Nie, 20 razy rzędu. Już chciałam powiedzieć 50 Jezu.
Poko? Tak?
Gdzie to mnie wystrzeli? O, myślałam, że tu.
Chyba Poko. Chyba Poko.
Nie, nie Poko. Wcale nie Poko.
A kim?
Wygrałam Cordeliusem.
A.
Ja kiedyś pierwszy raz umarłem przez ten. Poko.
No, Poko jest też silny. Ale jak ma się już więcej zadymiarzy, to właśnie nie.
Ja nienawidzę Poko. Ja nie lubię nim grać.
A ja nawet git jest. Ja nawet lubię.
Jak ja gram Frankiem w zbiory klejnotów, to oni nawet nie mogą wziąć jednego klejnota.
Dobra. A nie, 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 Riczko. Ja nienawidzę Riczko.
Dlatego jestem taki mocny.
O, ma mało HP.
Mam mało zadymiarzy, ale jestem dobry w to.
Ucieka, ucieka. Proszę nie. Wygram, wygram. Jej, zabijam Rico.
I jak coś, to czasem mogę nie odebrać te zaproszenie, bo rzadko gram na telefonie, bo to jest firmowy telefon. Tak naprawdę. Firmowy mamy telefon do pracy.
O kurde, przegrywamy. No tak nie może być.
I dlatego
Proszę, Eryk, teraz nie gadaj, bo ja bym chciała wygrać, ale musicie zostawić dużo łapek i subów, żebym wygrała, ale raczej nie wygram, ale coś idzie.
też tam idzie.
No. Coś tam idzie. Mało klejnotów.
Łe, łe.
Może się uzbiera trochę tych klejnotów więcej.
Ja spadam.
Uwaga, masz klejnot.
Wow!
13.
Uciekajcie teraz tylko. Proszę, uciekajcie, uciekaj, uciekaj, ty uciekaj. Uciekaj, a ja cię będę bronić.
No uciekaj, proszę, uciekaj, uciekaj.
Dobra, trudno.
Nie, nie, nie pokazuj się im. 3, 2, 1.
Go.
Jest! Wygrałam. Już myślałam, że przegram.
Ej, zawsze jak ja mam dużo klejnotów, to zawsze jak jest już prawie, że już jest wygrana, to zawsze już mówię sobie, nie muszę się jej tak ruszać.
No ale i tak pewnie cię zabijam, tak?
Nie, nigdy mnie nie zabili.
Dobra, to już trochę trwa ten odcinek. Jeszcze te jedna Ewy runda i jedna Eryka i będziemy go kończyć powoli.
W następnym odcinku to jutro.
Dobra, teraz mianuję telefon Ewie.
Dobra.
Wybierz zadymiarza mapę.
Zadymiarza to może wezmę sobie Colta.
Serio? Możesz go trochę podlepszyć, bo lubię Colta. A, już się nie da. Mam tylko dwie.
Nie no, dobra. Tą skórkę i inna mapa.
Dobra, wybieraj.
Może sobie wybiorę mapę dołu, dobra.
O, to wybierz jeszcze dwa zadymiarze.
Dobra. Tutaj dam może tego zadymiarza, a tu tego. O. Każdy ma skórki. To zaczynam grać w tą mapę. Dobra. Mam skórki same. Dobra. Lubię tą mapę. No, tak, lubię. Dobrych zadymiarzy wybrałam.
Dobra, dawaj. Mam nadzieję, że wygrasz, bo chciałabym nadrobić trochę puchar.
Ja nie lubię pojedynek.
A ja lubię.
Ja nienawidzę, bo ja zawsze przegrywam, bo tam są dobrzy ludzie.
A tu akurat tacy średni.
No nie, niektórzy ludzie to są tacy, że stoją w miejscu i tyle. Ja grałem już z takimi i oni nie są za fajni. Znaczy są fajni, bo wtedy wygrywam ciągle,
Ale czasem to są tacy, że...
że zabijają za hita.
No na przykład Kit.
No.
Kit akurat tak bardzo nie zabija, ale on często wygrywa.
A w ogóle Kitowi się ładuje sam ult.
Ma fajnie Kit.
Już zabiję go.
Znaczy ten, kto ma Kita.
Zabiję go.
Ja mam Kita.
Jej!
Zabiłam go.
Jej, jeszcze dwa. Musisz zabić.
Jak ty to zrobił?
Jeszcze dwa musisz zabić.
Dobra. Mam jeszcze dwa do kolekcji.
Zabijaj. O kurde, Edgar.
Ja pamiętam, jak pierwszy raz grałem w pojedynki.
Zabiję go.
A ja uwielbiam pojedynki. Właśnie na pojedynku wygrałam dużo razy z rzędu. Pojedynek jest super.
Ja zawsze gram sobie w zadymę. Bo...
Po prostu biorę trzy moje najlepsze zadymiarze i wygrywam. Od razu. Bo po co brać najgorszych? Choć czasami jak brałam najgorszych, to też wygrywałam. Jak się bierze czasami najgorszych, to to może też popalić.
Dobra, zabił mnie. Mam jeszcze dwa fajne.
Masz jeszcze dwa, tak. Jakich?
Dobre.
A, takich to super. Ten ostatni nie jest taki za fajny.
Surge i Pearl.
Pel nie jest taki fajny, ale jest git.
Nie. Pearl jest właśnie bardzo mocny.
A Edgejus Pospolity jest też dobry.
Deus pospolity.
Mega, ja lubię nim grać.
Zabiłam go.
Wow, super.
No i nie ma Edgeusa.
Dynamite.
Jeszcze Dynamike. No coś czuję, że dasz radę.
Dynamite. Mogę to użyć, ale później.
Ale jeśli ma gadżet do Dynamike'a, to...
To będzie ciężko. Proszę, niech nie ma tego gadżetu. Ale raczej nie, bo nie rzuca w siebie. Więc raczej nie ma.
Trzeba mieć gadżet, żeby się od siebie odbijać.
Ja jeszcze nie mam tego gadżetu, ale teraz będę na niego zbierać.
Ja też nie mam, ale mam Dynamike'a.
A ja będę... O, też mam Dynamike'a, więc będę zbierać na ten gadżet.
O nie. Nie lubię ta. Czekam. Muszę go ciągle bić, żebym miał ult. Dobra, zabił mnie, ale mam jeszcze jednego.
1 na 1, ostatnia runda. Może. Tak, ostatnia runda.
Perl jest dobry.
Proszę, wygraj.
Ostatnia runda, proszę, proszę, wygram, wygram.
Ult masz mało do ulta. Zużyj tego ulta poprawnie, dobra?
Dobra, poprawnie spróbuję.
I nie zbieraj po 500 razy gdziekolwiek. Dobra. No, przegrasz już.
Nie.
Tak.
Kurde.
I teraz...
Kurde.
Myślałem, że użyjesz ulta.
No, niestety się nie udało, ale było mega dobrze. Zrobiłaś mi jedną misję na atak.
No i łatwo.
No, super. Nagroda. Monetki.
<gasps> Możesz kupić do Dynamike'a.
Tak, to właśnie kupię. Oby mistrzu. Który to był? Albo to dalej może.
Nie, nie, tutaj.
Ten?
Tak.
Super.
On jest dobry. Trzeba mieć byle jaki gadżet, żeby od ciebie odbijać. Ja chcę mieć Dynamike'a.
Dobra, i teraz weź sobie Dynamike'a, tylko coś zobaczę.
Tylko weź mi zadymę.
Weź Dynamike'a i zadymę mianuję cię królem telefonu. Znaczy, no teraz będziesz miał telefon.
<laughs>
Królem to już miał go na zawsze.
Dobra, Eryk teraz gra.
Eryk, coś tam rozmawiaj też.
O nie, mają Oliego.
<laughs> Dobra, zobacz, czy
O nie.
Czekaj.
ten gadżet się spisuje.
Kurde, jednak nie.
No to chyba nie był ten.
Nie. YouTuberzy mieli o tak, albo to teraz usunęli.
O, szkoda.
Albo to był po prostu błąd taki.
Albo to był inny gadżet. Wow, jaki fajny.
Ten gadżet ma bardzo dużo YouTuberów ma ten gadżet. Kurde.
On jest mocny.
Fajny.
Jak dużo osób jest blisko ciebie z przeciwnej drużyny, to lepiej jak go macie, to użyjcie. Wtedy mała drobnostka, że nie zginiecie.
Ożyję.
Piłka tam była.
Dawaj piłkę.
A no tak. <laughs> Dobra.
A, już ktoś idzie. Berry.
Nara.
O.
Nara, Oli.
Jej.
Po co mu podałeś piłkę, no? Ale dobra.
Masz.
Dobra,
Już dobrze.
Nie ultem, nie ultem, nie ultem.
mam piłkę. Kurde. Ale chciałem, żeby najdalej, żeby oni nie wzięli tego.
Dobra.
Wzięli, dobra.
Pewnie
Trudno.
Trudno.
przegrasz, ale jeszcze jest szansa.
Ale mamy nie tym razem słabiaki. Debilki. W następnym odcinku to na moim telefonie będzie.
No.
Dobra.
Kurde, ale macie jeszcze szansę.
Wygraliśmy.
Mamy jeszcze kilka szans, no.
Nie jedną.
No jedną dosłownie.
Albo będzie jeszcze dogrywka.
Ja nie lubię zbytnio dogrywek.
Ja lubię, ale...
Ja też. Się stresuję do grywek.
Nie, ja się nie stresuję. Ja lubię dogrywki.
Ja też nie, bo wtedy nie ma w ogóle nic, żadnej przeszkody, że piłka nie doleci. Wtedy jest super.
No. Zabiłem go, ty.
Ale i tak wolę zwykłą rundę niż dogrywkę.
No.
Bo na dogrywce może też nikt nie wygrać. Żadna drużyna. Więc lipa.
Nie?
Szybko, szybko, szybko.
Szybko, Berry.
Kurde.
Kurde, Berry.
Berry by prawie obronił.
Lipa.
Była tutaj piłka.
Jak ja jestem tikiem, to ja zawsze jak mam ulta, to zawsze jestem bramkarzem.
Dobra, super i super.
Kończymy chyba.
Teraz kończymy nasz odcinek, więc widzimy się w następnym odcinku. Pa!
Pa!
Subskrybujcie!
Pa, subskrybujcie!